No i dzień dobry wszystkim, zapraszam na niedzielny odcinek. Wkład taki jak wczoraj, czyli 89 zł, a przygotowałem na rozgrzewkę super siódemkę i zdrapkę pensję, takie numerki. Dalej mamy 3 zdrapki za 5 zł, jest to białe złoto, jest to ekstra pensja z jedynką i patrzcie, tutaj prawie same jedynki w numerze i podkowa szczęścia, to jest ta druga sztuka, jaką miałem tutaj przygotowaną. Dalej, 3 zdrapki za 10 zł, czyli Król Cash, Black 7 i Mega Pensja oraz dwie w kolorze nadziei zielonym zdrapki za 20 zł. Mój pierwszy milion, dwunastka i co niedzielne mega linie z czwórką. No to mam nadzieję, że wynik co najmniej taki jak wczoraj. Zapraszam. Rozgrzejmy drapak na tych maluszkach. Szukamy siódemki, o, ale raczej już nie będzie. Dokładnie tak, więc tutaj mamy pusto. I jak odpowie pensja? 17 i 13. A mamy 8, 29, 24, 9 i 3. Także nawet nic w pobliżu. To jest dziwne dopiero. <laughs> Okej, no to miejmy nadzieję, że teraz same wygrane się tutaj będą pojawiać. Drapak rozgrzany, już wie, co ma robić. Także 36, 56, 19 i 54 tutaj nie ma. No to może pod spodem 24, 42, a ostatnia szansa to 57. No niestety też się nie powiodło. No to coś większego, czyli król cash. I do znalezienia mamy 59, tutaj mamy 53, 39, 24 i 22. Ewentualnie symbole. A co mamy na początek? 46 nie mamy. Jest korona, moi drodzy, także będzie wygrana. 29, 27 i 13. Dalej 33, 12, 55. No i pozostałe liczby nie pasują. Co dalej? 31 to też nie pasuje. 36 też nie. 4, 16 też tego nie mamy. Jeszcze zostaje linia dolna. 51 też tego nie ma. 57, 54, 52 i 49. Pod koroną no standardowo dyszka, ale ważne, że jest.
Także wszystko się zgadza. Dobrze, mam nadzieję, że teraz się zdrapki rozkręcą. Więc w bonusie szukamy kwoty, a jest oczywiście coś innego, czyli kolejny taki fejkowy bonus, można powiedzieć. A wygrywające liczby mamy takie i mam nadzieję, że coś się tutaj na dole powtórzy. I mamy tak 21, 10, 1, 41 i 9. No to tutaj w pierwszej linii nic, trzeba próbować dalej. 33, tu mamy 31 i 22. No niestety, co tam dalej? Trzecia linia. 45, 16, 15, tutaj mamy 29 i 26. No nic. Kolejna linia. 32 jest wygrana, super. I 34. Jeszcze zostaje tutaj parę szans na powtórzenie jakiejś liczby. 12 i 4. Dobra. Standardowe dwie dyszki, ale ważne, że są. Także już 30 jest. Weekend na dobrym poziomie. Kolejny zresztą fajnie. A teraz ekstra pensja. No i zobaczmy, co tutaj znajdziemy. 12, 4, 15, 8, 35, 34. No chyba się nie zanosi. No właśnie, niestety. Ale fajny numerek, nadzieja była na coś lepszego. No to teraz zdrapka za dyszkę Classic Black. Ostatnia przygoda z nią była dość udana, więc zaraz będziemy wiedzieć, czy się to uda powtórzyć. Pik korale. Dalej. Pióro świat, pierścionek oraz gitara. No i ostatnie pola. No niestety dzisiaj bez siódemki, bez wygranej. Dobrze, podkowa szczęścia, zobaczmy. To jest ta druga sztuka, bo tam wtedy kupowałem dwie, jak mówiłem. No i zobaczymy, czy w tej może będzie jakaś wygrana. 34, no też się tak nie zanosi za bardzo. Jak się od takiej nieładnej liczby zaczyna. 23, 36, 17, tu mamy 57, 21 i 59. No to byłem w nieodpowiednim miejscu, w nieodpowiednim czasie. Dobrze, mega pensja i przejdziemy do linii.
I co mamy? 35, ach, jak zwykle. 12, 18, 29 i 4. Dobra, trzeba próbować szczęścia dalej. 43, 23, mega pensja. 28 i 8. Dobra, no to dalej. 27, 47 i 39. Też nic to nie daje. Ostatnia linia. Coś się ta mega pensja, kurczę, przestawiła na tryb pustakowy. No i kolejna pusta. No nic, dobra. Także zostaje, moi drodzy, ostatnia zdrapka, tak jak mówiłem, mega linie i tym się będziemy tutaj teraz zajmować. Także pierwsze dwa symbole, jakie przyjdzie wydrapać, to dzwon i diament. Dzwon mi tu już przydzwonił, tu jest kolejny, jest i diament. Za pomijanie przepraszam, ale to się wszystko znajdzie, jak nie teraz, to za chwilę. Tutaj mamy kolejny diament, tutaj jest dzwon, tu jest diament i tutaj mamy dzwony. Bardzo ładnie. Gwiazda, pióro. Pióro się znalazło. No i co? Tylko jedno. Gwiazdy jakoś nie widzę. No dobra, to nie ma co przedłużać. Prezent arbuz. Może teraz coś. Tutaj nic. Tu jest prezent. No, też tak skromnie widzę. No, to jeszcze jeden na samym dole. Prezent. Dobra, tyle. No to może po tej stronie będą lepsze symbole. Motyl i kości. No i też jakoś tak średnio. Patrzcie, ani tego, ani tego. No to wybrałem sztukę, kurde. Zegar i naszyjnik. No i co? Zegar się trafił. Wow, brawo ty. Jest naszyjnik. I tu jest zegar jeszcze na dole. No jak nic tu nie pomijam, no to wygląda to źle. Ale wystarczą trzy symbole, żeby linię utworzyć, także nie ma się co zniechęcać. Pierścionek auto. Tu mamy auto. Tu jest pierścionek. Tu wyżej nic nie było. Tu są pierścionki. O, jest i auto. Tu kolejne. Tu pierścionek. Auto było. O, jest tutaj, tutaj nic. I tutaj jest pierścionek na dole.
Lody moneta. Dziś te lody tu widziałem. O właśnie, są tu, są tu. Tu kolejne. I tyle. Łódź i sakwa. Sakwa jest. Tu jest sakwa. I. No tyle. Żółw i klapki. Idźmy od góry, żółw i klapki. Gdzieś tu były klapki, właśnie mamy je tutaj. Tutaj mamy kolejne. Jest pan żółw i klapki obok. Tu i tu. I jeszcze mamy tu i tu klapek. Dobra. Cytryna i serce. Cytryna i serce. Tu mamy cytrynkę. Tu już nic. A sakwa była? No widzicie. Serce jest tu i co? Tyle. No, wygląda skromnie. Kolejne dwa symbole to biedronka oraz piłka. Biedronki były tu gdzieś u góry i tutaj właśnie wykreślam. Biedronka, piłka w jednej linii. Tu jest piłka kolejna. I tutaj tak samo, tu jest biedronka i tu mamy jeszcze piłkę. No dobrze. Flaming i słońce. Słońce mamy tu i tu. Tu jest kolejne. Tutaj też i tyle. Flamingów żadnych. Klucz i podkowa. Klucz tu, podkowa tu, podkowa tu. Kolejna to mamy klucz, podkowę, podkowę. No i zaliczone. Ostatnie dwa symbole to winogrono i kokos. Także chyba się wygranej nie udało dzisiaj tutaj trafić. Winogrono, tutaj nic, tutaj winogrono, kokos, no ale brakuje tutaj symboli pozostałych i winogrono tu. Bonus, lustro. Także linie wyglądają na puste i tak też właśnie jest. No, także niedziela już na sporym minusie. Tylko dwa zwroty. Mój pierwszy milion 20 i król cash pod koroną dyszka, więc jest 30 zł, ale jak się doliczy wczorajszą wygraną, no to tak powiedzmy na akceptowalnym poziomie. Dobrze, także bardzo dziękuję za obecność. Zapraszam jutro na kolejną rywalizację zdrapki z losami. Mam nadzieję, że też się będzie działo tak jak tydzień temu. No to miłej niedzieli. Cześć!